Teraz mogę zacząć atakować.
Za kogo się uważasz, żeby mnie atakować? O kurde, nawet tego wróżbita Maciej nie przewidział.
Wróżbita Maciej przewidział, że twój czas się skończy.
Okej, podaję się. Żartowałem, walczę do końca.
Ty myślisz, że masz ze mną szansę. Dobrze nam idzie. Masz rację, ale nie możemy przestawać. Ej, ty powiedz papa.
Papa.
H M, czy ją odradzać, czy nie, niech i drodze niech stracę. Witaj.
Przywracając mnie do żywych, zrobiłeś wielki błąd, a teraz zapłacisz za niego.
Czekaj, nie chcemy wojny. Chcemy współpracować. Jest nas dwóch i Rosja i chcemy, żebyś do nas się dołączyła.
Uwierzę, jak się pokaże.
Rosja przyjdź na chwilę.
O kurde, nie kłamiecie, dołączę się do was.
Witaj, sojuszu.
W imieniu Zjednoczonych Państw Afryki macie zaprzecać swoją agresję.
Nie.
To macie wojnę. Koniec rozpiździewu, dołączam się do wojny.
Dobra, jesteśmy ustawieni, nawet baba od matmy tu nie przejdzie.